Ale jak to Legles się nie kończy. Jebany car i jego centralne ogrzewanie. Zobaczymy we wrześniu, czy będzie ci dalej tak wesoło.
Ja kurwa nie wiem, co ci ludzie mają z tym kończeniem. Ja po 2 tygodniach nieobecności odpalam streama i tak widzowie do mnie przychodzą, bo wiedzą, że jestem agentem Kremla i muszą tu być, bo inaczej NKWD wyjebie im okna granatami.
To przez te wakacje, ale nie ciesz się tak, bo to nie koniec roku.
Nie, oczywiście tak jest taka bajka, gra przenośna.
W grudniu nastąpi ostateczna weryfikacja i upadniesz. Ale jak to grubas nie upadł? To przecież jest niemożliwe. Może i w tym roku przetrwał, ale za rok będzie już się pakował. Do września. To niemożliwe.
Dobra widzowie, trzeba to zaakceptować, że się skończyłem jako streamer. Nie ma co mówić, skończyłem się.
Wreszcie.
Mam tylko 13 widzów, z czego 4 to multikonta Gangesa. Nikt nie wpłaca pieniędzy na wsparcie Matki Rosji. To koniec, nie ma już na co więcej liczyć widzusie.
Nareszcie ten beznożny tyran upadł.
Ja kurwa nie wiem, co ci ludzie mają z tym kończeniem.
Ale jak to komuch dalej nie upadł?
Ja po 2 tygodniach nieobecności odpalam streama i tak widzowie do mnie przychodzą, bo wiedzą, że jestem agentem Kremla i muszą tu być, bo inaczej NKWD wyjebie im okna granatami.
To jest niemożliwe. Zobaczymy we wrześniu, jak widzowie wrócą do szkółki, jak będziesz ładował walizy z Twitcha.
Nie, oczywiście tak jest taka bajka, gra przenośnia oczywiście.